Drzwi przeszły bardzo dużą transformację. W dzisiejszych czasach te możliwości są prawie nieograniczone. Od produktu oczywistego, jakim jest produkt rozwieralno-uchylny, otwierający i zamykający przestrzenie, stały się dzisiaj pewnym elementem aranżacji naszej przestrzeni, elementem architektury tej przestrzeni. Dzisiaj mają nieograniczone możliwości wykończenia. Możemy je obkładać spiekami kwarcowymi, betonem architektonicznym, możemy je obkładać materiałem różnym, ale to musi umożliwiać technologia. Ten postęp technologiczny pozwolił opracować nam technologię aluminiowych drzwi, które umożliwiają obłożenie ścian i drzwi materiałami do sześciu do ośmiu milimetrów grubości. Myślę, że w pierwszym momencie powinniśmy pomyśleć o tym, jakie mamy potrzeby, jakie one mają spełniać funkcje. To powinien być produkt, który dopasowany jest do naszych indywidualnych potrzeb, szyty na miarę. Ta sytuacja popandemiczna zmieniła funkcję naszych pomieszczeń i wraz z nią zmieniają się drzwi. Powinny być elementem aranżacji całego naszego wnętrza, być elementem małej architektury przestrzeni. Pokazujemy Państwu produkt, który ma być przygotowany na różne wyzwania, na to, by zastosować w nim systemy domów inteligentnych, na to, by montować w drzwiach różnego rodzaju udogodnienia, ułatwienia, automatycznie je zamykać bądź też domykać. To wszystko powoduje, że nie postrzegamy drzwi tylko przez pryzmat koniecznego elementu architektury przestrzeni, ale przez pryzmat rzeczy ładnej, pięknej, funkcjonalnej i takiej trochę ponadczasowej. I na tą architekturę stawiamy. Mamy nowe narzędzia, pokazujemy architektom systemy przesuwne, pokazujemy konstrukcję aluminiową, w pełni aluminiową konstrukcję drzwi, która umożliwia zastosowanie materiałów do sześciu milimetrów grubości z każdej strony. To nie są typowe rozwiązania, to jest wysoka technologia, która jest narzędziem do ich codziennej pracy. Pozwala spełniać marzenia klientów, pozwala indywidualizować projekty. I dzisiaj jako P I U mówimy, Architektom, ale również inwestorom, którzy są coraz bardziej świadomi, internet zmienia świat, że nie pokazujemy kolekcji drzwi, nie pokazujemy oferty pełnej, dajemy narzędzia do projektowania, stawiamy na indywidualizm, na prostotę, na nowoczesność, ale nie zamykamy się na klasykę.